Witajcie. Ponieważ zaczął się kolejny sezon grzewczy, wiele osób, w zasadzie nowych widzów, pytało, po co nam taki wielki dom i jak bardzo ciężko jest go ogrzać i jak dużo kosztuje nas utrzymanie. Stali widzowie oczywiście mniej więcej wiedzą, ile nas to kosztowało w poprzednich latach. Jednak wydaje mi się, że temat tych kosztów ogrzewania w tych czasach jest bardzo ważny i wiele osób interesuje, więc postaram się w dzisiejszym filmie przekazać Wam na podstawie rachunków cały kompletny zestaw kosztów ogrzewania za cały rok, w zasadzie od listopada zeszłego roku do listopada tego roku, jak to wygląda po kolei, ile za co płacimy. Myślę, że na początku bardzo ważne jest, aby powiedzieć trochę na temat tego naszego domu. Jaka to jest konstrukcja, jak ocieplona, jaki metraż. Więc po kolei. Powierzchnia użytkowa mieszkalna domu to jest niecałe 200 metrów. Do tego dochodzi około 70 metrów kwadratowych piwnic. Więc myślę, że powierzchnia całkowita do ogrzania to jest w granicach 250 metrów. Z tym, że jeśli chodzi o naszą piwnicę, ona jest dogrzewana częściowo. Tam są trzy grzejniki takie stare, żeliwne, odrestaurowane przez nas, które używamy i one tak działają na pół gwizdka. Temperatura w piwnicy, jaką utrzymujemy, to jest między 15 a 17 stopni. Ona jest całkowicie dla nas wystarczająca. Oczywiście w sezonie takim grzewczym zimowym. Latem tam pewnie jest troszeczkę więcej, ale co jest super, to z kolei latem jest tam przyjemny chłodek, kiedy na dworze są upały. Natomiast z takich ważnych rzeczy, cały dom ocieplony jest styropianem, grafitem lambda 31 o grubości 18 cm. Strop, dach jest ocieplony, strop jakby nad dachem, dach jest ocieplony wełną 20, lambdą 33. Dlaczego nie więcej? Ponieważ nie było po prostu miejsca, żeby tam udało się więcej tej wełny zmieścić, więc jest 20 cm lambdy 33. Podmurówka, czyli piwnica ocieplona jest styrodurem 5 cm. Też niestety nie dało się więcej, ponieważ początkowo fundament był szerszy od muru, więc my nie chcieliśmy, aby woda na te gzymsy spływała, więc daliśmy więcej ocieplenia i żeby ta woda z elewacji nie spływała na podmurówkę, musieliśmy tam się zmieścić w piątce, więc ta podmurówka jest ocieplona piątką. Więc jakby takie dwa newralgiczne miejsca, które mogłyby być troszeczkę lepiej docieplone, to jest ta podmurówka i poddasze.
Aczkolwiek i tak tutaj przykładaliśmy się maksymalnie jak się dało, żeby to ocieplenie było jak najbardziej, jak najdokładniejsze i żeby dom był jak najbardziej szczelny. Z bardzo ważnych rzeczy jest taka, że dom jest wyposażony w rekuperację i w gruntowy wymiennik ciepła. Myślę, że podejdziemy i pokażemy Wam zarówno nasz rekuperator, jak i podejście do GWC, po to, żeby osoby, które jakby dla których to jest nowy temat, żeby przynajmniej orientacyjnie wiedziały, o co tutaj chodzi. Otworzyłem nasz rekuperator po to, żeby tak szybko pokazać Wam, na czym to polega i dlaczego ten rekuperator powoduje taką oszczędność na wentylacji. Działa to w ten sposób, że zimne powietrze jest zaciągane przez ten wentylator, ono wchodzi do wymiennika, natomiast ciepłe powietrze z domu jest wyciągane przez ten wentylator i ono przechodzi w ten sposób. Przechodząc na krzyż, ciepłe powietrze wyciągane z domu ogrzewa zimne powietrze, które jest wprowadzane. Ten wymiennik, może to pokażę, on jest skonstruowany w ten sposób. To jest taki plaster miodu, czyli po prostu powietrze przepływając przez ten wymiennik, ciepłe powietrze wyciągane ogrzewa zimne powietrze wprowadzane. Tak to działa. Tak to działa, więc jaka jest tutaj u nas jeszcze dodatkowa rzecz, która jeszcze jakby wspomaga ten rekuperator. My dodatkowo wykonaliśmy sami GWC, tak zwany gruntowy wymiennik ciepła. Jest to gruntowy wymiennik ciepła w najprostszej formie, czyli dwie rury zakopane w ziemi na głębokości ponad 2 metrów, na długości 50 metrów, dwie rury FI 160. Tutaj możecie to zobaczyć. Tu jest jedna rura FI 200. Ona przechodzi tutaj przez przepustnicę do trójnika i tutaj widzicie te dwie rury FI 160, które są wyprowadzone przez cały nasz ogród i 50 metrów dalej wyprowadzona jest czerpnia, skąd to powietrze jest czerpane. Wiecie co, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo takie pytanie chyba padło pod naszymi filmami 20 czy 30 razy. Jeśli chodzi o te rury tutaj do GWC, bo bardzo trudno jest je kupić w Polsce. My kupowaliśmy je w firmie Solvent. To nie jest żadna reklama. Kupiliśmy te rury przez tą firmę, jesteśmy zadowoleni, możecie sobie tam wejść na stronę, sprawdzić. Zaraz na sterownikach u góry pokażemy Wam, jaka jest temperatura na zewnątrz, a jaka jest temperatura na wejściu do rekuperatora po przejściu przez GWC i jaka jest z tego tytułu orientacyjna oszczędność. Najpierw chcę Wam pokazać piec. Dlaczego piec? Bo piec podłączony jest do Wi-Fi i ściąga sobie temperaturę, jaka jest na zewnątrz. I teraz tutaj na zewnątrz mamy temperaturę -1, Te dwie tutaj temperatury zadane, to jest zadana temperatura wody użytkowej, no to jest temperatura wody podawanej na grzejniki. Wiadomo, że na podłogówkę podawane jest dużo, dużo mniej, natomiast w tym momencie ustawienia pieca ja traktuję jako sprawę drugorzędną. Głównie chodzi mi w tym momencie o to, że na zewnątrz jest -1. Tutaj mamy sterownik od naszej rekuperacji. Co jest w tym momencie ważne? W tym momencie ważna jest temperatura tutaj. To jest ciekawe, że tutaj pokazuje nam 13,7 stopnia na zewnątrz. Dlaczego pokazuje tutaj tak wysoką temperaturę? Dlatego, że to jest temperatura na wejściu do rekuperatora. Co to oznacza? Oznacza to to, że teraz przy początku sezonu grzewczego odzysk ciepła przez GWC jest tak duży, ponieważ ziemia jest jeszcze ciepła po lecie, że po przejściu przez te dwa odcinki rury tej FIS 160, to zakopanych pod ziemią, temperatura na wejściu do rekuperatora po przejściu przez GWC jest 13,7 stopnia. Czyli odzysk ciepła przez GWC jest bardzo, bardzo duży. Jeśli dołożymy do tego to, że rekuperator odzyskuje z tego odzyskuje ciepło wyciągane z domu, to ta temperatura tego nawiewu po przejściu przez rekuperator jest w granicach 18-19 stopni. Co to oznacza? Oznacza to to, że straty na wentylacji są bardzo, bardzo, bardzo minimalne. Czyli największe plusy z tych instalacji. Mamy cały czas świeże powietrze w domu, nie ma żadnej wilgoci, powietrze jest świeże, bo poza tym, że przechodzi przez GWC i przez rekuperator, przechodzi też przez filtry, to dodatkowo jeszcze nie ma praktycznie w ogóle, no jest tam powiedzmy, nie wiem, od 5 do 10% strat ciepła na wentylacji, bo jest GWC i jest rekuperator, czyli większość tego ciepła jest odzyskiwana. Ok, czyli teraz jeśli już powiedziałem Wam, jak wygląda dom, jak wygląda wentylacja, jak wygląda ocieplenie. Ważna rzecz, która powoduje to, że nasz dom jest dużo bardziej energochłonny niż większość współcześnie budowanych domów, jest taka, że ten dom ma bardzo dużo okien. Rzuca się to w oczy, w zasadzie z każdej strony domu są okna i to bez względu na to, czy to jest południe, północ, wschód, zachód, z każdej strony jest dużo okien. Policzyliśmy te okna w naszym domu, jest ich dokładnie 29 sztuk. Z tego około 20 okien to są naprawdę takie dużo pełnowymiarowe okna. Pozostałe to są mniejsze okna, czy to w piwnicy, czy to na poddaszu, ale ilość tych okien jest ogromna. Co oczywiście powoduje też to, że straty są trochę większe niż w standardowym, współcześnie budowanym domu, ale nie takie duże. Dlaczego? Dlatego, że okna, które kupowaliśmy, były, no powiem tak, Miały najlepszy stosunek ceny do jakości, czyli to są okna trzyszybowe, profile są chyba 7 czy 8-komorowe z Weki, bodajże Weka Softline. W zasadzie w tym momencie, kiedy kupowaliśmy, to były jedne z lepszych okien na takim sensownym poziomie cenowym. Oczywiście można kupić dużo lepsze okna, już takie dedykowane do domów pasywnych, ale wtedy poziom cenowy jest już bardzo, bardzo wysoki, więc to zwracałoby się po prostu bardzo długo. I teraz najważniejsza rzecz, czyli zużycie gazu, ponieważ my ogrzewamy ten dom gazem i dodatkowo dogrzewamy sobie w zasadzie wtedy, kiedy mamy ochotę, kominkiem. O tym kominku już mówiliśmy trochę, na końcu filmu postaram się może powiedzieć więcej, jak często jest to dogrzewane, jaki to może mieć wpływ na koszty. Natomiast tak, jeśli chodzi o stan gazomierza, możecie to sobie sprawdzić w zeszłym roku. W zeszłym roku ja to podawałem bodajże w styczniu. Natomiast też robiłem taki śródodczyt gazu, zaraz Wam to pokażę na rachunkach z PGNiG. Robiłem taki śródodczyt gazu 5 listopada 2022 roku. Było to 3285 metrów, zapisałem sobie to, 3285 metrów sześciennych zużycia gazu. Teraz podejdziemy do gazomierza i sprawdzimy, jaki jest stan teraz. Dzisiaj mamy 22 listopada 2023, więc ten okres będzie troszeczkę większy, ponieważ on będzie zawierał pełny okres rozliczeniowy i dodatkowo jeszcze 2,5 tygodnia, więc to będzie pełny rok plus 2,5 tygodnia. No chyba jest akurat odpowiedni moment na nagrywanie takiego filmu, bo jest pierwszy dzień chyba, gdzie mamy przymrozek już nawet w dzień. Także stan odczytu na dzisiaj, 22 listopada 2023, 4785 metrów sześciennych zużycia. I teraz tak, czyli zużycie gazu za pełny rok rozliczeniowy plus dodatkowo 2,5 tygodnia to jest 3285 5 listopada zeszłego roku, a teraz mamy 4785. To jest dokładnie 1500 metrów sześciennych gazu zużyte przez 12,5 miesiąca. Zeszły rok, zeszła zima nie była jakąś wyjątkowo zimną zimą, ale końcówka, ten sezon wiosenny był dość chłodny. W sensie ta wiosna przyszła stosunkowo późno i wiele osób się dziwiło, jak przeglądałem filmy, jakby filmy ludzi, którzy publikują, ile zużyli gazu, się dziwiło, że w zeszłym roku, czyli jakby w tym sezonie grzewczym, który teraz się skończył, zużyli trochę więcej gazu niż w okresie poprzednim. Mi się wydaje, że wynika to tylko i wyłącznie z tego, że Ta zima, która była w zeszłym roku, nie była zimą zimną, jednak wiosna była stosunkowo chłodna, ona przyszła troszeczkę później i z tego powodu po prostu zeszła zima była, zużycie gazu mogło być ciutkę większe niż 2 lata temu, gdzie 2 lata temu ta zima była jeszcze bardziej łagodna. Ale co chcę Wam powiedzieć? Czyli zużycie gazu przez cały rok 1500 metrów sześciennych. I teraz bardzo ważna rzecz. Trzeba po prostu te 1500 metrów sześciennych przeliczyć na pieniądze. Pokażę Wam teraz, może Basia, chodź tutaj nagrasz to. Rachunki. Dlaczego Wam to pokazujemy? Pokazujemy to dlatego, że wiele osób pod filmami, czy moimi, czy innych osób, pisze często, że wszyscy opowiadają, tylko nikt nie pokazuje rachunków, więc rachunki Wam pokażemy. I to mamy rachunki, które zaczynają się od lipca zeszłego roku. Tutaj mamy podany stan bodajże październikowy, to jest 3268 i on to jest cały okres rozliczeniowy do października tego roku i on się kończy na 4528. Oczywiście teraz mamy już 200 metrów sześciennych gazu zużyte więcej, bo to jest odczyt z października. Ale o co mi chodzi? Jakby żebyście zobaczyli, że tutaj to, co ja Wam mówię, dokładnie pokrywa się to z tym, jakie są te rachunki. To, że kwoty są różne, to znaczy tu mamy 250, tu mamy 380, tu mamy 1000, tu mamy 1200, a tu mamy 1500, a tu mamy korektę na 0, wynika z tego, że my nie podajemy odczytów, tylko przychodzi inkasent z PGNiG, który odczytuje te liczniki. Ale ponieważ nasz inkasent przychodzi tak, jak mu się podoba, czyli czasem przyjdzie co drugi miesiąc, tak jak powinien przychodzić, a czasem przychodzi co 4 miesiące, to on, jeśli nie przyjdzie albo nikogo nie zastanie, wpisuje sobie jakąś tam wartość prognozowaną, czy PGNiG podaje tą wartość prognozowaną, a potem to wyrównuje. W każdym razie, jeśli sobie sumujemy wszystkie te rachunki, to one będą w granicach 4-4,5 tysiąca, czyli ten okres nie pokrywa się kropka w kropkę z tym okresem, który ja tutaj Wam podaję, ale orientacyjnie te kwoty się zgadzają. Ja zaraz podam Wam dokładnie cały ten okres i przeliczymy zużycie metrów sześciennych na kilowaty, na koszty, które trzeba zapłacić. Bardzo ważna rzecz, którą tutaj trzeba wziąć pod uwagę, to jest to, że my tego gazu używamy nie tylko do ogrzewania, ale też do podgrzania ciepłej wody w naszej pięcioosobowej rodzinie. I tutaj nie są to wartości pomijalne, ponieważ poza sezonem grzewczym, kiedy Kiedy używamy gazu do podgrzania ciepłej wody, to co 2 miesiące płacimy w granicach 300 zł za samo podgrzanie tej ciepłej wody. Pewnie ten koszt byłby trochę mniejszy, gdyby nie było zasobnika, ale ponieważ jest zasobnik i ta woda w zasobniku jest stale podgrzewana, to jest koszt mniej więcej poza sezonem grzewczym mniej więcej te 300 zł co 2 miesiące, czyli 150 zł miesięcznie płacimy za samo podgrzanie ciepłej wody. Czyli nie jest to w żaden sposób koszt pomijalny. Teraz całkowity koszt tego zużycia gazu w ciągu roku to jest te 1500 metrów sześciennych. Żeby to przeliczyć na pieniążki, trzeba sobie wyliczyć taki współczynnik konwersji. Dlaczego musimy to policzyć? Problem jest taki, że kiedyś wszystkie faktury za zużycie gazu była kwota podawana za metr sześcienny gazu. Teoretycznie, ponieważ miało to spowodować korzyść dla odbiorcy, zostało to przeliczone wszystko na kilowaty. I w tym momencie nie dostajecie faktury za zużycie metra sześciennego gazu, tylko dostajecie fakturę za zużycie kilowatów. I w tym wypadku ja przeliczyłem to na metry sześcienne, ponieważ licznik mam w metrach sześciennych, więc jakby podaję Wam stany w metrach sześciennych, więc przeliczam to na metry sześcienne. Jeden metr sześcienny gazu to jest około 11,3 kW. Czyli 1500 metrów sześciennych, jeśli pomnożymy przez 11,3 kW, daje nam, muszę to policzyć, sekundę, 1500 razy 11,3, 16 950 kilowatów. Ok, czyli te 1500 metrów sześciennych gazów mnożąc przez ten współczynnik konwersji, przez ten 11,3 daje nam 16 950 kWh. Jeśli by policzyć tutaj to wszystko z tych faktur, to mniej więcej dałoby nam ten sam wynik. Dlaczego nie liczyłem? Ponieważ faktury są troszeczkę za inny okres niż ja tutaj robiłem swoje odczyty, a ponieważ te odczyty, które przeprowadzał inkasent, były tak nieregularne, że nie byłem w stanie się tymi fakturami zasugerować, żeby to dokładnie, precyzyjnie policzyć, ponieważ po prostu te okresy nam się gdzieś by w granicach miesiąca, półtora by nam się rozjeżdżały. Więc 12,5 miesiąca ogrzewania tego domu plus ciepła woda użytkowa to jest te 16 950 kWh.
Ile to jest w przeliczeniu na pieniążki? Już Wam podaję. Te 16 950 kWh mnożymy przez cenę 1 kW w PGNiG. Ta cena 1 kW w PGNiG na chwilę obecną to jest 21 groszy. Czyli 16 950 razy 0,21 daje nam 3559,50. Tyle powinniśmy zapłacić, jeśli płacilibyśmy tylko za gaz. Ale wy wszyscy wiecie o tym, że ceny w PGNiG czy u innego dostawcy nie obejmują tylko opłat za gaz, obejmują też opłaty stałe, opłaty abonamentowe. I tutaj oczywiście można się bardzo mocno zaskoczyć, kiedy sobie to wszystko razem policzymy, bo się nagle okazuje, że do tej kwoty doszło przynajmniej 1000 zł tak zwanych kosztów dodatkowych, czyli kosztów abonamentowych, opłat stałych. I teraz dla uproszczenia możemy policzyć, tak jak z tych faktur, jak doliczyłem sobie wszystkie opłaty stałe, że koszty ogrzewania tego domu to jest w granicach 4500 zł za te 12,5 miesiąca. Czy to jest dużo w porównaniu do tego, jak ja prognozowałem? Nie. Ja zakładałem w zeszłym roku, że będą to koszty w granicach 4000. Jest to oczywiście trochę więcej. Czym to jest spowodowane? To jest oczywiście spowodowane podwyżkami cen gazu, a nawet nie o tyle podwyżkami cen gazu, ponieważ te ceny gazu zostały zamrożone, ale obecny właściciel Orlenu, obecny właściciel PGNiG, czyli Orlen, musiał sobie to w jakiś sposób zrekompensować, więc podniósł sobie wszystkie opłaty stałe, opłaty abonamentowe i nawet jeśli cena gazu została zamrożona przez regulatora rynku, czyli ten urząd do spraw tam energii, już nie pamiętam, jak on się tam nazywa, ale przez ten urząd, który to reguluje na stałym poziomie, to i tak tych opłat stałych dodatkowych jest dużo, co summa summarum skończyło się tym, że koszty zamykają się w kwocie 4,5 tysiąca złotych. Jeśli chodzi o koszty miesięczne utrzymania, średnio miesięczne utrzymania domu, jeśli chodzi o ogrzewanie i podgrzanie wody użytkowej, to jest 375 zł miesięcznie. Wydaje mi się, że na tak duży dom, tak skomplikowaną bryłę i tak dużą kubaturę, bo jeszcze tego chyba zapomniałem powiedzieć, że oprócz tych wszystkich przeszkleń, które są w naszym domu, nasz dom ma bardzo dużą kubaturę. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że ten dom został nietypowo wybudowany, bo został wybudowany po prostu w górę. Dodatkowo pomieszczenia są bardzo wysokie, ponieważ na parterze mamy 2,90, na pierwszym piętrze mamy chyba 2,95, dopiero na poddaszu mamy standardową wysokość, czyli tam 2,50, 2,60. To po prostu tych metrów tej kubatury, czyli tych metrów sześciennych do ogrzania jest sporo więcej niż w standardowym domu. Jeśli do tego dołożymy tą dużą ilość przeszkleń, jaka jest, powoduje to to, że te koszty Są troszkę większe albo nawet sporo większe niż w domu, który byłby wybudowany bardziej energooszczędnie. Czy nam to bardzo przeszkadza? Ze względu na oszczędność może by nam przeszkadzało, natomiast ze względu na komfort użytkowania domu absolutnie nie. Wiele osób nas o to pytało, po co taki dom, że to jest dom nieenergooszczędny i tak dalej. Oczywiście z tym się absolutnie zgadzam, natomiast nie zgadzam się absolutnie z tym, jaki jest komfort użytkowania tego domu. I tutaj jest bardzo ważna rzecz. Przez to, że dom posiada tyle okien, przez to, że jest tak dobrze wentylowany, przez to, że jest posadowiony w takim miejscu, w jakim jest, że dookoła jakby mamy dużą przestrzeń, to się po prostu bardzo komfortowo tutaj mieszka. Ja wiem, że wielu osobom by przeszkadzało to, że my mamy rozrzucone te pomieszczenia na tych w sumie czterech poziomach, czyli piwnica plus trzy kondygnacje mieszkalne. To dla niektórych osób byłoby to uciążliwe, dla nas absolutnie nie jest. I nawet jak wiele osób nas pyta, czy nam się komfortowo w takim domu mieszka, słuchajcie, dla nas bardzo komfortowo. Także my jesteśmy z tego mega zadowoleni. Teraz też chyba sprawdziło nam się to, że inwestowaliśmy w dobre ocieplenie, inwestowaliśmy w rekuperację, inwestowaliśmy w GWC i te koszty ogrzewania są stosunkowo małe. Jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem, którą trzeba byłoby chyba zaznaczyć na samym początku, to jest tutaj rzecz, która jest obok nas, czyli nasz kominek. Słuchajcie, my tego kominka używamy stosunkowo często. I wydaje mi się, że to jest rzecz, która nie jest w tym momencie pomijalna, bo oszczędności z tytułu palenia tym drewnem w kominku są spore. I jeśli chodzi o palenie w tym kominku, jak często my w tym kominku palimy? Na początku zeszłego sezonu grzewczego to było bardzo często, bo nawet co drugi dzień. Teraz jest już to dużo rzadziej, bo to jest mniej więcej średnio 2 razy w tygodniu. Jednak to nie jest tak, że my tutaj palimy w kominku cały dzień. To wygląda w ten sposób, że my po prostu, nie wiem, raz nakładamy drewna do tego kominka, to się po prostu wypali, ale to powoduje to, że tutaj w tym pokoju, w którym teraz jesteśmy, jest ciepło jest bardzo ciepło, nawet powyżej 20 stopni przez jakieś 4-5 godzin. Wiadomo, że to ciepło też rozchodzi się po całym domu. Ten kominek nie ma żadnego rozprowadzenia ciepła, bo tak jak pamiętacie, on miał być na początku tylko i wyłącznie ozdobą. Jednak później okazało się, że on jest bardzo przydatny, szczególnie W momencie, kiedy okazało się, że te koszty energii tak szybko zaczęły nam ostatnio rosnąć po wybuchu wojny, więc to jest, wydaje mi się, bardzo duża taka wartość dodana i te koszty tego zużycia gazu na pewno byłyby o 30-40% wyższe w momencie, kiedy my tego kominka byśmy nie używali. I teraz tak, czy te 4,5 tysiąca za te 12,5 miesiąca to jest dużo czy mało, to już musicie zastanowić się sami. Ważna rzecz, taka zmienna, którą musicie wziąć pod uwagę, że nie u każdego odbiorcy będzie to wszystko 1 do 1. Czyli jeśli my zużyliśmy tam powiedzmy orientacyjnie 1500 metrów sześciennych i zapłacimy za to 4,5 tysiąca, to nie oznacza to, że ktoś, kto zużył 1500 metrów sześciennych, też zapłaci 4,5, bo może równie dobrze za 4,5, za 1500 metrów sześciennych zapłacić 5000. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że różne osoby w różnym momencie podpisywały różne umowy na dostawy gazu i te umowy się w różnych miejscach, w różnym momencie zaczynały, w różnym miejscu, momencie kończyły. I teraz w zależności od tego, kiedy umowa była podpisana, to te opłaty stałe mogły być różne. To znaczy powiem Wam tak, ponieważ my płacimy za kilka punktów poboru w tym momencie, to to jest śmieszne, że w zależności od tego, od kiedy do kiedy była umowa, to te koszty stałe i te koszty mogą się od siebie różnić. To nie są duże różnice, ale te różnice występują. Podsumowując, czy te 375 zł za ogrzewanie i ciepłą wodę średnio miesięcznie w skali roku to jest dużo, czy to jest mało, to już pozostawiam Waszej ocenie. Wydaje mi się, że jest to całkiem nieźle. Tak naprawdę każdy musi sobie to skalkulować sam. Ja po to jakby nagrywam ten materiał, żebyście sobie mogli porównać, jeśli powiedzmy macie podobną inwestycję, co Wam się bardziej opłaci, co w Waszym przypadku będzie najlepsze. Z mojej strony na dzisiaj chyba to wszystko. Jeśli ten materiał był w jakiś sposób dla Was wartościowy, to dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, a podoba Wam się to, co nagrywamy, to zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!